Meteopatia, bądź inaczej meteoropatia, czyli wrażliwość organizmu człowieka na wpływ warunków atmosferycznych. Objawem są zaburzenia w reakcji sfery psychicznej i fizycznej na skutek zaburzenia mechanizmów adaptacyjnych. Już Hipokrates zwrócił uwagę, twierdząc, że należy mieć się na baczności w czasie zmiany pogody i unikać w tym czasie puszczania krwi z żył, wszelkich wypalań i stosowania noża. Znaczna część populacji odczuwa ból, dyskomfort w momencie, gdy ma się zmienić pogoda. Dzieje się tak, dlatego że przy zmianach frontu, zwłaszcza tych dynamicznych, szybko spada ciśnienie, wpływając na zmianę objętości naszych tkanek. Wśród chorób meteorotropowych wymienia się dolegliwości układu kostnego, więzadłowego i mięśniowego, zwanych potocznie chorobami reumatycznymi. Reakcja układu kostno-stawowego człowieka na zmiany pogody ma zwykle charakter miejscowy i przejawia się zaostrzeniem dolegliwości bólowych występujących najczęściej w stawach objętych procesem chorobowym. Do chorób meteorotropowych obejmujących narządy ruchu zalicza się różnego rodzaju nerwobóle i dysergie pourazowe, czyli bóle zlokalizowane w obrębie wcześniej złamanych kości. Przypuszcza się, że około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent wszystkich zaostrzeń tych dolegliwości należy przypisać warunkom pogodowym cechujących się zmianą cech fizycznych powietrza, wywołaną zmianą ciśnienia atmosferycznego, napływem chłodnych i wilgotnych mas powietrza oraz niedostateczną ilością jonów ujemnych w powietrzu. Literatura podaje, że u osób cierpiących na choroby reumatyczne narządu ruchu występuje ograniczona sprawność układu termoregulacji, co sprzyja nasileniu dolegliwości bólowych w stawach i w mięśniach. Nasilenie tych dolegliwości może pojawiać się ze znacznym wyprzedzeniem, nawet do kilku dni przed nadchodzącym frontem. Jeżeli więc Twój pacjent nagle zacznie uskarżać się na bóle typu reumatoidalnego, warto może spojrzeć na prognozę pogody. Do zobaczenia!